Jak przygotować schody pod montaż paneli winylowych? Chodź, zobacz. Na początku szlifowanie takotarczą. Ale jazda! Do zagruntowania powierzchni schodów używam gruntu do powierzchni chłonnych. Oczywiście lejemy na oko. Bierzemy do tego cudowny pędzelek. Może być. I zaczynamy. I tak schodek po schodku sobie gruntujemy. Gruntujemy całość bardzo dokładnie. Każdy zakamarek. Musimy sobie dolać troszeczkę gruntu. Troszeczkę. I jedziemy dalej. I tak, pierwszy stopień muszę wkleić płytę OSB o grubości 12 mm, tak żeby zlicować się potem panelem winylowym ze ścianą. Najpierw z panelków robimy sobie podkładeczki. Wcześniej musimy jeszcze wyczyścić jakiegoś paprocha. Robimy sobie podkładeczki z paneli, tak żeby nie było lipy. Sprawdzamy, jak to mniej więcej wygląda. No, jest sztos. Delikatnie tu będzie trzeba podnieść. O, idealnie. Pierwszy stopień wklejam na klej montażowy, ze względu na to, żeby móc go sobie dokładnie ustawić. Nie tyle co w pionie i w poziomie, ale także tak, żeby go potem zlicować z winylkiem.
Idzie dużo kleju, nie żałujemy, tak żeby się trzymało wszystko. Jeszcze tutaj damy, na miejscu, w którym się najczęściej chodzi. Bierzemy sobie poziomiczkę, wkładamy i postaramy się go zlicować ze ścianą. Będzie ciężko. Potem to już z górki. Mamy pion. Teraz sprawdzimy, czy potem nam się wszystko ładnie zlicuje. Oczywiście, że tak. Wszystko się pięknie z tej strony zlicuje, a z tej już sprawdzamy. Się nie zlicuje, więc musimy jeszcze go wepchnąć. Delikatnie go wpychamy. Tutaj wszędzie mamy możliwość wjechania winylkiem. Nie przejmujemy się, jak jest ciasno. Cyk. Sprawdzamy jeszcze sobie poziom. Musimy sobie coś znaleźć do podniesienia poziomu. O! Jest idealnie. Jeszcze raz sprawdzamy, czy nam się ładnie zlicuje. Jeszcze sprawdzimy, czy jest pion. Musimy trochę dół wepchnąć. O! Tym oto sposobem nam się trochę przesunęło. Sprawdzamy znowu. Jest ładnie zlicowane. Z jednej i z drugiej strony mamy pion, mamy poziom, więc jedziemy dalej. Resztę z szalunków traconych, tak zwanych, przyklejam na klej do podłóg drewnianych. Dzięki temu jest to mega mocne rozwiązanie i naprawdę się sprawdza. Dzięki temu nie trzeba kołkować podstopnic, bo trzyma jak wściekły. Łapiemy sobie go tu, tak żebyśmy nie mieli problemu z Zamknięciem tego musimy sprawdzić pion. Delikatnie ucieka, jak na każdych schodach. Dzięki temu wiemy, ile materiału nałożyć. Jest bardzo fajnym ciągutkiem. I obficie sobie smarujemy. Tu, gdzie ma być więcej, dajemy więcej. Pięknie nam tu wyszło. I zamykamy. Musimy sobie go podwyższyć trochę. Dobry może być do tego gumowy młotek. Dzięki temu mamy pięknie wszystko tutaj zrobione. Musimy znaleźć wysokość. Wysokość to jest tyle, czyli 18,5 centymetra, żeby każdy stopień był kurczę równy. Musimy zobaczyć sobie teraz poziom, który jest najważniejszy. Jest poziom. Największy problem jest z klinikami. Na bieżąco sobie zawsze myślę, co tu ciekawego podłożyć. Naciąłem sobie podkładek z OSB. Myślę, że będą ok. Bo już nam uciekło troszeczkę. Musimy to podwyższyć na 18,5 cm. Na 18,5, czyli tyle dokładnie. I musimy go tutaj podwyższyć. Pierwszy oto podstopień z płyty MFP ma już poziom. I przyznam Wam, że ma też pion. Najłatwiejszym sposobem, żeby przenosić sobie wysokość stopni, tak żeby były równe, jest poziomica, metróweczka i zaznaczamy pożądaną wysokość. Dzięki temu wszystko będzie równe. Musimy zmierzyć jeszcze długość podstopnicy 95 cm. Teraz odliczamy sobie te 95 cm. Słodziutko.
Tak samo jak wcześniej nakładamy i wklejamy. Tutaj jest nasza pożądana wysokość, więc musimy to wepchnąć gdzieś. Co, nie będę Was zanudzał. Lecę do góry. Do zobaczenia na końcu. Całość jest już zaszalowana szalunkiem traconym, więc następną czynnością, jaką musimy zrobić, to szalunek na gołe boki schodów, żeby masa nam nie uciekła. Akurat miałem pod ręką jakąś płytę 3 mm i wklejam ją na akryl, tak, żeby masa mi nie wyciekła. I następny. I tak stopień po stopniu. Po zabezpieczeniu wszystkiego nadeszła pora na zabezpieczenie szpar w szalunku, tak żeby masa nigdzie nie uciekła. Ja do tego używam kleju montażowego, bo jest skuteczny. I tak oto mamy przygotowane schody pod wylanie masy niwelującej. Jeszcze trochę sobie wszystko wysycha, więc pora na przygotowanie stanowiska do mieszania. Dolewamy. No i tu mamy najgorszy moment, bo zabrakło nam z 2 mm masy i musimy rozrobić na oko i to trochę. Więc rozrabiamy na oko. Sypałem mniej więcej ileś tam litrów wody, więc wsypuję ileś tam kilo prochu.
Jeszcze by się przydało troszkę prochu, żeby nie była za rzadka. Hop. I mieszadełkiem to. Zaraz zobaczymy, czy nam to wyszło. Może być. Więc dolewamy resztkę. Ale gęsto. I git. I tym oto sposobem pierwsza część wyrównywania schodów pod panele winylowe jest zakończona. W następnym odcinku będę przygotowywał schody pod montaż paneli winylowych i docelowo montował panele winylowe na schody bez użycia profili aluminiowych. Do zobaczenia. Cześć!